W jaki sposób można wykorzystać w doradztwie, w byciu agronomem telefon do budowania własnej marki? W jaki sposób można zabłysnąć, można zapunktować u swojego klienta, u swoich rolników? Bardzo prosto. Można mu przez aplikację doradzać. I to na przykład w segmencie wapna. Wyobraź sobie, że dostajesz zapytanie od rolnika w aplikacji, którą ode mnie posiadasz, a więc w Hektar Biznes, bo tak ona się nazywa. Ty jako fachowiec wiesz doskonale, że rolnik pyta o to, co jest drogie i jesteś w stanie wycenić mu i zaproponować towar, wapno, które ma lepszy skład i jest nawet odrobinę tańsze od tego, o co on pyta. Ty to wyceniasz, on to zamawia i ty punktujesz. W jaki sposób? W taki, że tu była twoja wiedza. Pokazałeś ją przez doradztwo, użyłeś aplikacji w ciągu kilkudziesięciu sekund, byłeś w stanie po prostu zwyczajnie podpowiedzieć swojemu rolnikowi, że możesz dać mu, że możesz mu załatwić, skołować towar, który będzie albo w tej samej cenie i w lepszym składzie niż to, albo po prostu będzie miało zwyczajnie ten sam skład, ale dużo lepszą cenę. Co by nie było, ty zyskujesz, on zyskuje, nikt nie traci. I o to właśnie w tym chodzi. I między innymi po to zbudowałem Hektar Biznes. Aplikację, która nie jest jakąś tam apką, tylko jest narzędziem do doradztwa, jest narzędziem profesjonalnego agronoma. Budowałem to po to, żebyśmy my, fachowcy, zaczęli się w końcu wybijać w tym rynku, który jest jakby nie było chaosem, bo tak w Polsce to wygląda. Zatem jak chcesz być doradcą z przyszłością, takim, który przede wszystkim podpowiada swoim rolnikom, to dołącz do grona, dołącz do Hektar Biznes. Tyle ode mnie. Ja to wymyśliłem dla Ciebie i na pewno Tobie się to przyda.